Siódma9. Twój początek dnia.
I nasza kolejna rozmowa. Naszym gościem jest profesor Zbigniew Krysiak, Instytut Myśli Schumana. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie profesorze, chciałabym, żeby pan skomentował to, co dzieje się w Waszyngtonie, ale nie tylko, także echa tego, co dzieje się w Waszyngtonie. W zasadzie dziś te rozmowy będą się toczyły, natomiast znamy prezydencką propozycję. Prezydent Andrzej Duda już wcześniej mówił o tym, że należałoby zwiększyć taką niepisaną umowę, taki wymóg, by państwa członkowskie zwiększały odsetek budżetowy wydatków na obronność. Mówił nawet o 4% PKB, teraz jest to ten niepisany, to 2%, my wydajemy 4%. Do 3 to byłoby optymalnie, gdyby więcej krajów się zgodziło, ale i te 2 to dla wielu jest problem. <laughs> Natomiast jeżeli spojrzymy także na to, co dzieje się w kraju, to za chwilę przejdziemy do tego, jak wygląda nasz budżet i jakie są propozycje także doradców rządowych, takich nieoficjalnych, ale jednak bardzo mocno brany jest pod uwagę jako autorytet pan profesor Leszek Balcerowicz, który mówi o tym, że to się zgadza, że jeżeli chcemy zwiększyć wydatki, musimy komuś zabrać, ale jego propozycja jest dosyć ciekawa, bo chciałby zmniejszyć wydatki socjalne, czyli między innymi 800+ i emerytury. Jak na to patrzeć w kontekście wielkich obietnic w Waszyngtonie, ale także tego, jaką czkawką może odbić się to nam tutaj w Polsce?
No, takie załatwianie czy takie kształtowanie budżetu, że się chce zniszczyć tą tkankę dochodową budżetu, będzie powodowało, że te środki na również zbrojenia będą niższe. O co chodzi? Mianowicie odebranie 800 plus, czy też no, na przykład 13, 14 emerytury spowoduje, że nie będzie rósł popyt, czy też właściwie nie będzie popyt na właściwym poziomie. Wiemy, że wzrost gospodarczy, czyli wzrost PKB składa się z takich trzech filarów. Jeden to jest właśnie <coughs> inwestycje, eksport i popyt wewnętrzny. I myśmy w poprzednich latach, przez 8 lat właśnie tak kształtowali te filary, że mogliśmy mieć właśnie bardzo dobry rozwój, tempo wzrostu PKB i jednocześnie, co jest jakby ważną cechą tych programów, ja nazywam inwestycyjnych, jakim jest 800+, że to są produkty, z tych pieniędzy są nabywane produkty właśnie polskie, dotyczące małych <coughs> odnoszące się do małych i średnich przedsiębiorstw, a w związku z tym była budowana silna kondycja tych właśnie polskich przedsiębiorstw, czyli uzyskiwaliśmy pewną równowagę i to się przekładało na duże dochody budżetowe. I teraz jeśli ktoś chce odebrać, tu rzeczywiście z tego co media podają, pan profesor Balcerowicz się wypowiedział, odebrać, on nazywa programy socjalne, z czym ja się nie zgadzam, bo one miały właśnie taki charakter inwestycyjny, ponieważ przedsiębiorstwa, zwiększając swoje zyski, mogły inwestować w rozwój, powiększać swoją skalę działania. I odebranie tego jest de facto podcinaniem tego filara właśnie popytowego, czyli de facto podcinaniem tempa wzrostu gospodarczego. A jeśli nie ma wzrostu, tylko spada ten rozwój, to dochody budżetowe będą mniejsze, a zatem nie będzie też pieniędzy, nie będzie skąd brać na właśnie wydatki militarne, czy też ich nawet zwiększanie. Tutaj w ogóle chciałem zwrócić uwagę, pani redaktor, że w przeszłości za poprzednich rządów Tuska i takie myślenie liberalne, neoliberalne w zakresie zarządzania gospodarką, polegające na tym, że się preferuje właśnie silnych oligarchię, że prawda, się pomija w ogóle miliony bardzo słabych podmiotów, no, prowadziło zawsze do destrukcji, zawsze do pogarszania sytuacji. I tutaj właśnie znowu odzywają się głosy, powiedziałbym, bezradności, bo jeśli dobre zarządzanie to jest skupianie się na zdolności do generowania dochodów, a nie cięcia kosztów. To jest logika każdego ekonomisty, logika każdego podmiotu gospodarczego, że żeby się rozwijać, to trzeba skupić się na tym, jak generować przychody, czyli dochody budżetowe, a nie ucinanie właśnie wydatków, czy też właśnie skupianie się na takim jednym strumieniu właśnie dochodów. I te ostatnie 8 lat rządów premiera Morawieckiego udowodniły, że te różnorodność instrumentów, różnorodność, można powiedzieć, działań, form działań w gospodarce właśnie dawało znakomite efekty.
Mhm. Jak to może wyglądać, jeżeli faktycznie zapadnie decyzja o tym, że, mówię znowu o Waszyngtonie, że kraje członkowskie powinny wydawać więcej na zbrojenie, ale pytam także, jak bardzo jest to wiążące, bo zaznaczamy przez cały czas, że jest to taka niepisana umowa i większość z krajów nie spełnia nawet tego wymogu dwuprocentowego wydatkowania na zbrojenie ze swoich budżetów, jeśli chodzi o odsetek PKB. A jak spojrzymy na to, na te obietnice czy też deklaracje, to czy one będą wiążące dla innych z krajów i czy wiążące także, jeżeli patrzymy na polityczny układ w naszym kraju, czyli to, że no to jest prezydencka propozycja, rząd mamy jednak inny, znaczy z innego ugrupowania, a za naszą wschodnią granicą wojna. Ale bardzo krótko proszę, czy to będzie wiążące, jak to będzie wyglądało?
Nie bądźmy naiwni, już od paru lat widzimy sabotaż właśnie robiony przez Niemców. Chyba dołączą się do tego sabotażu Francuzi przeciw NATO. Dzisiaj słyszymy w mediach, że niemiecka Bundeswehra tnie właśnie wydatki. Także tutaj nie bądźmy naiwni i widzimy, że niestety i polityka niemiecka i Unii Europejskiej pod kierunkiem Niemiec prowadzi raczej do destrukcji potencjału NATO, a nie możemy liczyć na to, że te wydatki wzrosną. Raczej Niemcy się koncentrują na tym, żeby umacniać siłę i współpracę z Rosją poprzez coraz większy wpływ na Ukrainie, który ma dla Niemców kończyć się właśnie sprawą inwestycji, zarobku, biznesu, bo ta wojna dla Niemców ma służyć w takim kierunku, żeby nie może takie terytorialne podporządkowanie nastąpiło, podporządkowanie Ukrainy, tylko właśnie kapitałowe, gospodarcze i niestety w tym świecie, który oglądamy w obecnych warunkach, mamy do czynienia z taką smutną rzeczywistością.
Mhm. No to tym smutnym wnioskiem musimy niestety zakończyć tę rozmowę. Dziękuję serdecznie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Profesor Zbigniew Krysiak naszym gościem. Dziękuję, dobrego dnia.
Pozdrawiam.
Siódma9. Twój początek dnia.